Znajdujemy się dzisiaj w Poznaniu, dokładnie na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Odbywa się tutaj wydarzenie o nazwie Greenpower 2023, które skupia wokół siebie firmy związane przede wszystkim z sektorem odnawialnych źródeł energii. Mieliśmy okazję też porozmawiać z przedstawicielami firmy Bluetti. Jeśli jesteście ciekawi tego, co mogliśmy zobaczyć i usłyszeć, zapraszamy z nami. Bluetti jest dostawcą stacji zasilania oraz rozwiązań tzw. home storage. Firma produkuje zaawansowane i energooszczędne przenośne źródła zasilania, takie jak m.in. generatory solarno-akumulatorowe, stacje zasilania, ładowarki czy też akcesoria do przechowywania energii. Na temat firmy, jej misji, produktów, a także przyszłości podczas targów Greenpower 2023 mieliśmy okazję porozmawiać ze specjalistką do spraw marketingu w Polsce oraz Darrenem W., który piastuje stanowisko Operation Director w Bluetti. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować za to, że poświęciliście nam troszeczkę czasu na targach Greenpower 2023. Tutaj na samym wstępie chciałbym zapytać, czy mogłabyś przedstawić ogólne informacje na temat marki Bluetti oraz tego, jaka jest jej misja na rynku przenośnych i stacjonarnych rozwiązań energetycznych.
Okej, również bardzo miło, że dzisiaj tutaj rozmawiamy. A Bluetti to jest czołowa marka zapewniająca klientom stacjonarne i przenośne źródła energii. Zapewniamy innowacje i wysoką jakość dla klientów na rynku światowym. Naszą misją jest dostarczenie energii w zrównoważony, wydajny sposób. Wierzymy, że energia to jest podstawowa potrzeba dla każdego, niezależnie od lokalizacji i potrzeb.
Jakie jest zapotrzebowanie rynku na produkty marki Bluetti w tym momencie?
W dobie dzisiejszych czasów, kiedy bardziej zwracamy uwagę na ochronę środowiska, myślę, że ta potrzeba jest rosnąca. Używamy właśnie odnawialnych źródeł energii, co pozytywnie wpływa na środowisko. Energia jest potrzebna właśnie i troska o środowisko jest zwiększona, dlatego nasze produkty idealnie wpisują się w te kwestie. Bluetti zapewnia taką niezawodną dostawę energii, czy to właśnie stacjonarnie jako zapasowe źródło, czy przenośnie, kiedy chociażby jedziemy na ryby, czy na wspinaczkę, możemy to wziąć ze sobą i mieć dostęp do energii w każdych możliwych warunkach tak naprawdę.
Tutaj wcześniej wspominałaś o tym, że produkty marki Bluetti są tworzone w taki sposób, żeby maksymalnie dbać o środowisko. Jak to się objawia tak w praktyce?
Bluetti właśnie celuje w zrównoważone i ekologiczne źródła energii. Używamy czystej energii, czyli chociażby panele słoneczne czy wiatr. Obniżamy właśnie poleganie na nieodnawialnych, takie jak paliwa kopalniane, a to wszystko wpływa pozytywnie na środowisko.
Proszę powiedz mi, w jaki sposób produkty marki Bluetti zaspokajają Nie bójmy się tego powiedzieć, dosyć specyficzne potrzeby klientów.
Jesteśmy stworzeni zarówno dla klientów indywidualnych, tak jak wcześniej wspomniałam, czy to na wyjazdach, gdzie używamy przenośnych sprzętów, takie jak właśnie camping czy tego typu rzeczy, ale również dla rodzin, które cenią sobie ekologiczność. Odchodzimy od tych tradycyjnych źródeł energii, dajemy bardziej ekologiczną alternatywę i to ma same pozytywne skutki. <laughs>
Co byś mogła powiedzieć ludziom, którzy są zainteresowani produktami marki Bluetti?
Ja bym przede wszystkim skupiła się na potrzebach. To, czego potrzebujemy od tego sprzętu, jest takich 5 aspektów, na które bym najbardziej zwróciła uwagę. Jest to moc produktu, czyli po prostu jakiej energii od tego potrzebujemy. Pojemność, czyli jak długo bez ładowania to będzie działać. Przenośność, czyli czy właśnie chcemy stacjonarny produkt, czy ten, który będziemy mogli zabrać ze sobą na wyjazd. Również ładowanie, czyli w jaki sposób to będzie ładowane, czy przez właśnie te panele, przez wiatr do ładowania, nie wiem, samochodu, czy też zwykłego gniazdka. No i ostateczny to budżet, czyli ile chcemy na ten produkt przeznaczyć.
Dziękuję Ci bardzo za naszą rozmowę.
Również bardzo dziękuję w ogóle zainteresowaniem marką Bluetti i naszą ofertą. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że wierzymy, że stacjonarne i przenośne źródła energii są kluczem do takiej lepszej przyszłości. Wierzymy, że będziemy mogli ją tworzyć razem, nawiązywać współpracę i właśnie dążyć do tej lepszej, bardziej ekologicznej przyszłości.
Zapytaliśmy także o plany na przyszłość firmy Bluetti.
Based on my experience, we are preparing the new products to launch the market. Actually, in current, we have already developed some new product named AC70S, and some new products we will continue to launch on our website. Future, you will see that. And we are aiming to develop our home storage system. For example, the EP600. This is the really newest technology, help local people to storage the electricity. Because we all know in our Polish market, the government has already announced the new rules and the regulation to encourage more the people to storage the electricity at home. So that's why we are here to try to let more people know our products, especially the home storage system.